Oddział drugi. Przepisy ogólne o rozwiązaniu umowy o pracę. Artykuł 30, paragraf 1. Umowa o pracę rozwiązuje się, punkt 1, na mocy porozumienia stron, punkt 2, przez oświadczenie jednej ze stron z zachowaniem okresu wypowiedzenia, rozwiązanie umowy o pracę za wypowiedzeniem, punkt 3, przez oświadczenie jednej ze stron bez zachowania okresu wypowiedzenia, rozwiązanie umowy o pracę bez wypowiedzenia, punkt 4, z upływem czasu, na który była zawarta, punkt 5, z dniem ukończenia pracy, dla której wykonania była zawarta. Paragraf 2. Umowa o pracę na okres próbny rozwiązuje się z upływem tego okresu, a przed jego upływem może być rozwiązana za wypowiedzeniem. Paragraf 2 ze znaczkiem 1. Okres wypowiedzenia umowy o pracę obejmujący tydzień lub miesiąc albo ich wielokrotność kończy się odpowiednio w sobotę lub w ostatnim dniu miesiąca. Paragraf 3. Oświadczenie każdej ze stron o wypowiedzeniu lub rozwiązaniu umowy o pracę bez wypowiedzenia powinno nastąpić na piśmie. Paragraf 4. W oświadczeniu pracodawcy o wypowiedzeniu umowy o pracę zawartej na czas nieokreślony lub o rozwiązaniu umowy o pracę bez wypowiedzenia powinna być wskazana przyczyna uzasadniająca wypowiedzenie lub rozwiązanie umowy. Paragraf 5. W oświadczeniu pracodawcy o wypowiedzeniu umowy o pracę lub jej rozwiązaniu bez wypowiedzenia powinno być zawarte pouczenie o przysługującym pracownikowi prawie odwołania do sądu pracy. Artykuł 31 skreślony. Oddział trzeci. Rozwiązanie umowy o pracę za wypowiedzeniem. Artykuł 32, paragraf 1. Każda ze stron może rozwiązać za wypowiedzeniem umowę o pracę zawartą na punkt 1 okres próbny, punkt 2 skreślony, punkt 3 czas nieokreślony. Paragraf 2. Rozwiązanie umowy o pracę następuje z upływem okresu wypowiedzenia. Artykuł 33. Przy zawieraniu umowy o pracę na czas określony, dłuższy niż 6 miesięcy, strony mogą przewidzieć dopuszczalność wcześniejszego rozwiązania tej umowy za dwutygodniowym wypowiedzeniem.
Artykuł 33 ze znaczkiem 1. Okres wypowiedzenia umowy o pracę zawartej na czas określony w okolicznościach, o których mowa w artykule 25 paragraf 1 zdanie drugie wynosi 3 dni robocze. Artykuł 34. Okres wypowiedzenia umowy o pracę zawartej na okres próbny wynosi punkt 1 3 dni robocze, jeżeli okres próbny nie przekracza 2 tygodni, punkt 2 1 tydzień, jeżeli okres próbny jest dłuższy niż 2 tygodnie, punkt 3 2 tygodnie, jeżeli okres próbny wynosi 3 miesiące. Artykuł 35 skreślony. Artykuł 36 paragraf 1. Okres wypowiedzenia umowy o pracę zawartej na czas nieokreślony jest uzależniony od okresu zatrudnienia u danego pracodawcy i wynosi punkt 1 2 tygodnie, jeżeli pracownik był zatrudniony krócej niż 6 miesięcy, punkt 2 1 miesiąc, jeżeli pracownik był zatrudniony co najmniej 6 miesięcy, punkt 3 3 miesiące, jeżeli pracownik był zatrudniony co najmniej 3 lata. Paragraf 1 ze znaczkiem 1. Do okresu zatrudnienia, o którym mowa w paragrafie 1, wlicza się pracownikowi okres zatrudnienia u poprzedniego pracodawcy, jeżeli zmiana pracodawcy nastąpiła na zasadach określonych w artykule 23 ze znaczkiem 1, a także w innych przypadkach, gdy z mocy odrębnych przepisów nowy pracodawca jest następcą prawnym w stosunkach pracy nawiązanych przez pracodawcę poprzednio zatrudniającego tego pracownika. Paragraf 2. Skreślony. Paragraf 3. Skreślony. Paragraf 4. Skreślony. Paragraf 5. Jeżeli pracownik jest zatrudniony na stanowisku związanym z odpowiedzialnością materialną za powierzone mienie, strony mogą ustalić w umowie o pracę, że w przypadku, o którym mowa w paragrafie 1 punkt 1, okres wypowiedzenia wynosi 1 miesiąc, a w przypadku, o którym mowa w paragrafie 1 punkt 2, 3 miesiące. Paragraf 6. Strony mogą po dokonaniu wypowiedzenia umowy o pracę przez jedną z nich ustalić wcześniejszy termin rozwiązania umowy. Ustalenie takie nie zmienia trybu rozwiązania umowy o pracę.
Artykuł 36 ze znaczkiem 1, paragraf 1. Jeżeli wypowiedzenie pracownikowi umowy o pracę zawartej na czas nieokreślony następuje z powodu ogłoszenia upadłości lub likwidacji pracodawcy albo z innych przyczyn niedotyczących pracowników, pracodawca może w celu wcześniejszego rozwiązania umowy o pracę skrócić okres trzymiesięcznego wypowiedzenia najwyżej jednak do jednego miesiąca. W takim przypadku pracownikowi przysługuje odszkodowanie w wysokości wynagrodzenia za pozostałą część okresu wypowiedzenia. Paragraf 2. Okres, za który przysługuje odszkodowanie, wlicza się pracownikowi pozostającemu w tym okresie bez pracy do okresu zatrudnienia. Artykuł 37, paragraf 1. W okresie co najmniej dwutygodniowego wypowiedzenia umowy o pracę dokonanego przez pracodawcę, pracownikowi przysługuje zwolnienie.